Witajcie. Nie będziemy specjalnie poświęcać y, czasu na każdy gatunek Camponotusów y, osobno. Zrobimy mały update wszystkich kolonii, te, które się y, znajdują. Zobaczymy, jaki jest stan, jak kolonie się rozwijają. Jeżeli któraś z kolonii będzie wymagała specjalnego skupienia, czy zaistnieje jakiś fakt, który spowoduje, że możemy się dłużej zatrzymać, wtedy na niej się skupimy. Kolonie, które pojawiły się w zeszłym tygodniu, są to, światło jest i będzie, dobra, nie będziemy się tym przejmować. Są to dwie małe kolonie Nicobarensisów. Królowa, tutaj są dwie robotnice. W drugiej próbówce mamy, czekajcie, podłożę rękę, może uda mi się złapać ostrość. Królowa, pięć robotnic. Tutaj zostało wciągnięte pożywienie w głąb komory. Kolejna kolonia Camponotus camelinus. Mrówki będą nadawały się do, do przeniesienia. Jest około piętnastu do dwudziestu robotnic. Królowa jest schowana tutaj w, tym, w tej czarnej, zanieczyszczonej powierzchni przy, przy wacie. Mrówki są dosyć agresywne i dosyć szybko się poruszają. Może, słuchajcie, zrobimy w ten sposób i o, zwiększymy tutaj przybliżenie. Królowa, o, ustawię centralnie teraz. No, królowa jest tutaj schowana po prawej stronie od potomstwa. Kolonia dosyć szybko się rozwija, zwłaszcza że jest umieszczona w piekarniku, temperatura około dwudziestu sześciu stopni. Dawna nazwa Camponotus truncata, truncatus, teraz Colobopsis truncata. I z dwóch kolonii, które wcześniej widzieliśmy, mamy królową, pierwszą robotnicę. Wczoraj jeszcze jej nie było, dzisiaj się pojawiła. Mamy jajka, mamy larwę i mamy poczwarkę. No i to tutaj akurat y, dobrze się rzuca w oczy. Widzimy, że y, poczwarka nie ma oprzędu, tak jak Monica rubida czy Tetramorium caespitum.
Cieszę się, że pierwsza robo- z robotnic się wreszcie wykluła. Mrówka e, od początku wydawała mi się bezproblemowa. Królowa, pomimo tego, że zakłada gniazdo w sposób klasztorny, była raz w tygodniu dokarmiana. Jeżeli macie taką możliwość i chcecie, uważacie, że jest taka potrzeba, ja osobiście uważam, że tak, należy ją dokarmić. Następne kolonie to Camponotus barbaricus, królowa z potomstwem, z dużą liczbą larw i już widzimy poczwarek. Bardzo dobry znak. I druga kolonia, gdzie widzimy już pierwszą wyklutą robotnicę, jaja oraz niewielka ilość potomstwa. Oczywiście cały zwierzyniec jest dokarmiany. Królowa Camponotus vagus, bardzo podobna do Herculanusów i do Saxatilis, jednak umaszczenie jest czarne i włoski są srebrne, a nie złotawe. Niewielka ilość potomstwa. Królową warto dokarmiać również co, co tydzień. Bardzo chętnie spija miód, wszelkiego typu syropy oraz wodę miodową. Kolejna kolonia to Camponotus pilicornis. No, hodowla, która idzie jak po grudzie. Królowa przed hibernacją posiadała potomstwo, zjadła je. Adopcja również nie powiodła się. Widzimy, że królowa posiada mały pakiet jaj. Zostawimy, myślę, ją w spokoju, żeby ich nie zjadła i wrócimy do niej za jakiś czas. Camponotus turkestanus, królowa z własnym potomstwem, jaja, larwy. Widzimy podłożone poczwarki Camponotus nicobarensis nie zostały przez nią otworzone. Znajdują się na śmieciach razem z pożywieniem. Królowa jest również systematycznie dokarmiana i chętnie spożywa płyny.
No, jedyna kolonia, która mi pozostała Camponotusów etiopsów. Mrówki są po dosyć obfitym karmieniu, co widać po ich odwłokach. Mrówki po hibernacji zaczęły bardzo szybko się rozwijać. W zeszłym roku było to naprawdę toporne. Jak widzicie, mamy cały tutaj pakiet potomstwa. Mrówki są dosyć często dokarmiane. Jak widać, kolonii to dosyć dobrze służy. Camponotus sylvaticus. Od razu nadmienię, że jest to tylko część kolonii. Są tutaj larwy i, i jaja, kilkanaście robotnic wraz z królową. Reszta robotnic i potomstwa, czyli poczwarki, znajduje się poza probówką. Dopiero, wypatrzyłem to dopiero przed chwilą i nie będę tam rozgrzebywał terrarium. Pomiędzy kamieniami mrówki przeniosły potomstwo, które obszar cały znajduje się po cieplejszej stronie gniazda na macie grzewczej. Widać, temperatura służy szybszemu rozwojowi i w przypadku, myślę, większej kolonii warto tutaj byłoby zróżnicować powierzchnie cieplejsze i zimniejsze, tą cieplejszą ogrzewaną, gdzie mrówki były, przechowywały potomstwo, które za chwileczkę się wykluje i zasili szeregi robotnic. Z kolei jaja i poczwarki, żeby znajdowały się w chłodniejszej, wilgotniejszej części formikarium. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie, dobra lekcja, na którą nie zwróciłem wcześniej uwagi. Teraz jestem mądrzejszy o jedno doświadczenie. Kolejna kolonia to Camponotus selene. Kolonia licząca już około dziesięć do piętnastu robotnic, może dwanaście trzynaście. Ja zaokrąglam zawsze w takich sobie okrągłych cyfrach. Królowa ma się dobrze. Zobaczmy tylko, przewińmy, czy jest potomstwo. No i jest. To dosyć dobrze cieszy. Pierwsza kolonia, którą miałem, nie dała rady, padła. Ta, widać, dogrzewana, daje sobie świetnie radę. Jedna z kolonii Camponotus herculeanus. Królowa Około ośmiu, dziewięciu robotnic wraz z potomstwem. Powiem szczerze, że nie mam szczęścia do, do tego akurat gatunku. To ostatnio padły mi dwie same królowe i najciężej jest mi wyprowadzić potomstwo do takiej liczby, jak tutaj widzimy. Męczę się strasznie, nie wiem, jakie błędy popełniam. Wszystkie mrówki mniej więcej staram się dogrzewać i, i dobrze wykarmiać. Zasady, dlaczego jedne królowe mi padają, a drugie nie, nie potrafię do tej pory rozwieść. Tym bardziej cieszy mnie sukces, że wszystkie moje kolonie liczą teraz w granicach ośmiu do dziesięciu robotnic. No i czas na ligniperdę, Camponotus, gmachówka drzewotoczna, pięknie wybarwiona, duża kolonia, bałagan dosyć duży. Myślę, że kwestia na przyszłość to porobienia tutaj komór, czyli przegród korkowych, które uniemożliwiają wciąganie mrówkom tutaj takiego tego sreberka, które widzicie, gdzie jest obwleczone watą, wata wyszarpana tutaj z wejścia, to co czynią teraz robotnice, resztki pewnie pokarmowe jakiegoś słodkiego syropu zasypane wadą, watą, odpady. Jak widzicie, to chyba jest resztki mrówki z czułkami pod spodem mamy pozostałości świerszcza, czyli czekają nas przenosiny. No i ostatnia kolonia, tą, którą wzięliście w unpackingu, Camponotus monju, kolonią, z którą rozpoczniemy zabawę na, na nowo. Ostatnio dojechały też na święta mrówki. Pamiętacie? Powiedziałem, że zrobiłem sobie prezent. Tutaj mamy Camponotus piceus. Nieduża kolonia, około czterech pięciu robotnic, królowa i najważniejsze, że tutaj o, pod palcem może być lepiej widać, znajduje się potomstwo. Nieduże rozmiary, ale mrówki dosyć szybkie i chyba tak samo szybkie jak kamelinusy oraz te mrówki, które Wam pokażę, jest to Camponotus lateralis, zdecydowanie Dużo większa liczba potomstwa. Królowa z dużym odwłokiem, to dobrze zaplemniona. Robotnice dwukolorowe, czarny odwłok, tułów, głowa, czerwień, brąz. No, nieduże rozmiary, jeżeli chodzi o Camponotusy. Myślę, że tutaj można byłoby się pobawić jeszcze podkładanie potomstwa z falaksami. Tak, ta czerwona plama to są falaksy. Ja wyciągnę sobie tylko jedną kolonię i postaram sobie ją gdzieś tam cały ten pojemniczek odsunąć, a Wam pokażę chyba najliczniejsza z moich kolonii aktualnie. trzynaście czternaście robotnic i całe mnóstwo potomstwa. Jeżeli wszystko dobrze się potoczy, za dwa miesiące liczba robotnic powinna się potroić i kolonia powinna osiągnąć około czterdziestu sztuk. Taka liczebność myślę, że dobrze powróży na, roz-, na rozwój kolonii i na przyszłą hibernację. I myślę, że to są wszystkie Camponotusy, które teraz znajdują się w moich hodowlach. Jeżeli pojawi się tylko coś nowego, pokażę Wam. Póki co trzymajcie się ciepło. Cześć.